Żołnierz zarzucił tornister na plecy, wsadził krzesiwo do kieszeni i ruszył prosto do miasta.
A co to za miasto?
Piękne i bogate.
A kto w nim rządzi?
Król i królowa.
A mają córkę?
A mają.
A ładną?
A ładną.
A gdzie można ją zobaczyć?
A nigdzie.
A to niby dlaczego?
A dlatego, bo mieszka w wielkim pałacu, otoczonym mnóstwem murów i wież. Nikt oprócz króla nie może do niej wchodzić, bo wywróżono jej, że wyjdzie za mąż za zwykłego żołnierza.
Chciałbym ją zobaczyć.
Nic z tego, dobry żołnierzu. Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Bardzo smutne, że prześliczna królewna wciąż zamknięta w wieży siedzi. Zakurzę sobie fajeczkę, może mi się weselej zrobi. A teraz krzesiwo. Raz i trzask, trzask, trzask.
Hał, hał, co rozkaże mi mój pan?
A to ci dopiero historia.
Jestem, panie, na wezwanie. Co rozkażesz, niech się stanie. Hał, hał, hał.
Jest już co prawda późno, ale bardzo chciałbym zobaczyć księżniczkę, choć na chwilę.
Hał, hał. Oto ona.
Jaka śliczna! Od razu widać, że prawdziwa księżniczka. Po prostu nie mogę się napatrzeć.
Już!
Jeszcze nie.
Już!
Jeszcze nie.
Już!
No jeszcze... No już.
Hop, na plecy, panno miła. Nie zapomnij, o czym śniłaś, kto cię z wieży wykradł nocą i odstawił przed północą. Hał, hał, hał.
Puk, puk, córeczko! Dzień już nastał, słonko świeci.
Na śniadanie masz ciasteczko?
Nie chcę.
Nie chcesz?
Co się stało, córciu miła?
Och, mamo, och, tato, miałam dziwny sen. Śniło mi się, że w nocy zjawił się tu dziwny pies.
Pies?
Pies!
Oczami jak filiżanki.
I co?
I wziął mnie na swój grzbiet.
I co?
I zaniósł do żołnierza,
Do żołnierza?
Do żołnierza?
który mnie pocałował.
Ładna historia. Zamknąć wszystkie bramy i furtki,
Wszystkie okna i kominy.
a u drzwi pokoju księżniczki ma czuwać straż.
I dama dworu?
Nikomu pod karą utraty głowy nie wolno wejść do jej pokoju.
A zwłaszcza jakiemuś psu.
I żołnierzowi.
Jaka szkoda, to był taki piękny sen.
Hał, hał, hał.
Za nim!
Hop, na plecy, panno miła. Nie zapomnij, o czym śniłaś, kto cię z wieży wykradł nocą i odstawił przed północą.
Za nim, za nim, za nim, za nim! <laughs> No, to teraz wiem, gdzie to jest. Narysuję krzyż węglem na drzwiach. A jutro, skoro świt, zetną żołnierzowi głowę.
I co?
I co?
I co?
I znowu mnie pocałował.
O!
Ale ja wiem, dokąd pies zaniósł królewnę. Zrobiłam krzyż węglem na drzwiach. Za mną!
Za nią!
Za nią! To tu.
Ale tu także jest krzyż.
I tu, i tu.
I tu.
Szukanie na nic się nie zda, moja duszko.
Już wiem, co zrobimy.
Co?
Uszyję mały woreczek. Woreczek napełnię kaszą. Kiedy królewna zaśnie, zawieszę go na jej szyi, a kiedy pies będzie niósł królewnę, kasza z woreczka zaznaczy ślad jej drogi.
Świetny pomysł, moja duszko, a więc do dzieła.
Hop, na plecy, panno miła. Nie zapomnij, o czym śniłaś, kto cię z wieży wykradł nocą i odstawił przed północą.
Za nim!
To tu.
Tak, to tu.
Kto tu mieszka? Ja tu mieszkam, o co chodzi? Kto ty jesteś? Jestem żołnierzem, który wrócił z wojny zdrów i cały. Czy to ty pocałowałeś królewnę? Ja! W takim razie musimy cię powiesić. A to przykra historia. Zaraz, zaraz. Przed wykonaniem wyroku powinno się spełnić ostatnie życzenie. A jakie jest twoje ostatnie życzenie, żołnierzu? Chciałbym zapalić fajkę. O, zapal sobie, zapal, byle szybko, już czas na śniadanie. Fajeczka nabita. Najlepszy gatunek tytoniu, a teraz krzesiwo. Raz i trzask, trzask, trzask.
Co nam rozkaże nasz pan?
Ratujcie mnie przed powieszeniem.
Ratunku! Ratunku! Teraz psy rozprawią się z wami. Ale ja nie chcę. Chyba że co? Będę mógł jeszcze raz pocałować królewnę. Nie tylko będziesz mógł ją pocałować, ale nawet zostaniesz jej mężem. Ogłaszam was królem
I królową.
Rządźcie spokojnie, a psy niech strzegą waszego królestwa. Wesele trwało cały tydzień, a psy siedziały razem ze wszystkimi przy stole i wytrzeszczały gały.